Sypujemy!
O matko, fu!
Ohydna! Który wygląda najbardziej ohydnie?
To teraz co, po kolei próbujemy?
Ja spróbuję chipsów, bo najfajniej wyglądają.
Chipsy ze świerszcza.
Słodko, jak ja się boję.
Trochę jak krakersy.
Mm, chipsy ze świerszcza.
Nie czuć tutaj świerszczy.
Bardzo dobre.
Smakują nieźle.
Mm, ej, dobre, bardzo.
To tak okej. Jest dobrze.
Są dobre. Matko, teraz są okropne pod koniec.
Świerszcz. Teraz spróbuję z karmela.
Te larwy wyglądają okropnie.
Takie suche, bez jakiegoś wyraźnego smaku, słodkie.
Lekko słodkie, trochę jak takie orzeszki w miodzie.
Mogą być.
Mmm, pyszne.
Nie, nie jest to mój ulubiony smak.
Karmel.
Mm-mm, nie, nie było to dobre. Czego się najbardziej boję? Tych.
Nie musisz, jak chcesz.
Nie, ja chcę spróbować.
Teraz spróbuję z czosnkiem. Czosnkowe.
Tu się zaczynają schody, bo mączniki przypominają takie robaki na, na ryby.
Też sobie.
Ale też jest ok.
Smakują najbardziej jak chipsy do tej pory.
Bardzo, bardzo dobre. Dobra, to jest jakimiś takimi innymi.
I przechodzimy do naturalnych mączników bez przyprawy.
Smakują jak słonecznik. Ja lubię słonecznik.
No, trochę tak, trochę tak.
Pół na pół.
Też jest w miarę dobrze.
Teraz spróbuję z solą. Wygląda na dziwaczną.
Dobra, tego się najbardziej bałam.
I na koniec coś, co budziło największe kontrowersje.
Chyba zwymiotuję.
Suszone świerszcze z solą morską.
Najbardziej tak, ale też trochę tak.
Jest dobrze, jest jadalne.
Jest okej, jak dla mnie.
Nie.
I na deser zostało mi ciasteczko.
Biorę największe.
Mąki ze świerszczem.
Mm. To jest ciastko. Jej!
Smakują zupełnie jak ciasteczka maślane.
Ciasteczko super.
Daję okejkę.
To najpyszniejsze ciasteczko, jakie jadłam.
Wiadomo.